Pamiętajcie, że jak macie jakąś twarz zaznaczoną, to musicie ją odznaczyć, inaczej nie zadziała to. Siemka wszystkim, w tym filmiku wam pokażę, jak mieć każdą twarz w Roblox za darmo. Wchodzimy w Avatar Shop i klikamy Classic Fence. Następnie wybieramy twarz, jaką chcemy. Następnie wchodzimy w nią i przeciągamy ją na pulpit. Potem już możemy wyjść z przeglądarki. Następnie klikamy na Robloxa prawym przyciskiem i klikamy otwórz lokalizację pliku. Potem klikamy ten pierwszy folder na górze. Następnie ten ostatni na dole, czyli Textures. Tutaj mamy wszystkie tekstury. Następnie musimy zmienić nazwę tej twarzy, co mamy na pulpicie. Na face. I zapisujemy. Potem przeciągamy tą twarz do tego folderu, co mamy otwarte, i klikamy. Zamień plik w miejscu docelowym. Ja tego nie robię, bo nie chcę sobie już zamieniać. I to tyle. Możemy zamknąć. Teraz wystarczy wejść do jakiejkolwiek gry na Robloxie i już będziecie mieli. Ja mam inną, bo sobie nie zmieniłem. Ale jak widzicie, wszystko działa i jest za darmo. Inni gracze też to widzą, także spoko. Jak chcecie, to możecie pisać swoje niki Roblox, to wam może dam jakieś pety w Pet Simulator X. To tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Zostaw suba i lajka, papa.